Proszę Państwa, nie zajmuję się piłką od wczoraj, a każdy mecz ekscytuje mnie tak samo, zwłaszcza taki jak ten. Kto okaże się lepszy na boisku? Halo, czy słychać nas dobrze przez ten deszcz? Aura nad Villa Park jest taka, jaka jest. Natomiast i tak zapraszamy Państwa do wspólnego oglądania. Dzisiejsze spotkanie będzie wraz ze mną komentował Jacek Laskowski. Ja nazywam się Tomasz Smokowski. Dzisiaj mamy w menu mecz fazy grupowej UEFA Europa Conference League. Czuć już naprawdę wspaniałą atmosferę na stadionie. Oby przełożyło się to też na mecz.
Goście rzeczywiście przyjeżdżają dzisiaj w bardzo dobrych nastrojach, świadomi, że za nieco ponad półtorej godziny mogą się stąd zbierać jako liderzy grupy. Nie lekceważą rzecz jasna przeciwnika, ale dotychczasowe rezultaty pozwalają im wierzyć we własne siły. Myślami pewnie są już w fazie pucharowej.
I centra. Tyle, że piłka wpada w rękawice bramkarza. Przerwał to dośrodkowanie. W ostatniej kolejce grupowej goście mają jeden oczywisty cel. Uzyskać wynik, który zagwarantuje im pierwsze miejsce w tabeli. Żeby to jednak osiągnąć, muszą zagrać dzisiaj bardzo, ale to bardzo skoncentrowani.
Tomku, jeśli wszystko ułoży się po ich myśli, to awansują do dalszych rozgrywek z pierwszego miejsca, co zawsze daje pewien komfort. Jednak by tak się stało, nie tylko w tym meczu musi paść korzystny wynik.
Ruszają teraz do przodu zawodnicy Aston Villa. Broni swojej bramki jak należy i walczy nawet o piłki na przedpolu. Udana interwencja. O, i to był książkowy odbiór piłki. Diaby z piłką. Darwin Núñez. Diaby. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. W piłce nożnej niczego nie można być pewnym, ale teraz wszystkie oczy zwrócone są na niego. Czego się po nim spodziewasz, Jacku?
Jego podstawowym zadaniem w tej drużynie jest strzelanie bramek. No i właśnie to regularnie robi. Klubowy statystyk tylko dopisuje kolejne bramki przy jego nazwisku.
Ależ ma miejsca przed sobą na skrzydle. Chce to wykorzystać. Pewna interwencja w obronie. Mogą rozgrywać akcję przy linii bocznej. Mają tam sporo miejsca. Teraz Darwin Núñez. Umówmy się, nie było tutaj żadnego zagrożenia. Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. Doskonale to zablokował. Nic nie będzie z tej centry. Wycofanie piłki w pole karne. Pewna interwencja bramkarza. Wyciągnął się trochę, ale to przecież dla niego nie pierwszyzna.
Takie interwencje Tomku na każdym treningu powtarza pewnie raz za razem. Dzięki temu robi to bez zastanowienia.
Główka, ale przeniósł piłkę nad poprzeczką. Nic z tego nie będzie. Dendoncker.
Odzyskują teraz piłkę. I strzał na bramkę. Jest okazja, można objąć prowadzenie. Trzeba dobrze rozegrać ten korner. Zagrywa ją na dalszy słupek, może być groźnie. I teraz bramkarz na dużym luzie. Youri Tielemans. Gracze Aston Villa ruszają w kierunku bramki rywali. Nieodpowiedzialnie teraz, bardzo groźna strata piłki. Starzyński. Ależ teraz piękne podanie górą, uwaga! Jest! Jest pierwsza w tym meczu bramka!
Spójrzmy raz jeszcze na tego gola, a najpierw na piękne dogranie górą. Do bramki nie było szczególnie blisko, ale uderzenie okazało się tak silne, że bramkarz nie miał szans. Cóż, wystarczy na niego spojrzeć, jest bardzo niezadowolony. Zupełnie nie realizują założeń taktycznych i przegrywają.
Wznawiamy grę. Mecz trwa. Ciekawe, jak teraz odpowie na to Aston Villa. Darwin Núñez. Podanie do Darwina Núñeza. Schick. Uwaga, strzał w kierunku bramki. To nie był taki zły strzał, ale zabrakło odrobiny celności.
Jak będą stwarzać podobne sytuacje, wyrównanie będzie w ich zasięgu.
Niefortunnie. Na dobrą sprawę prezent dla przeciwnej drużyny. Kibice chcą strzału. Tak, teraz pokazał, co potrafi. Ma piłkę przy nodze, bramka coraz bliżej.
Schick. I teraz Diaby. Jeszcze mogą szukać dobitki. Ta akcja kończy się niczym. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Diaby z piłką. Tielemans. Schick. Dobrze teraz reaguje bramkarz.
Słyszymy, ile kibice oczekują po tym rożnym. Nic dziwnego, piłkarze już dawno nie mieli lepszej okazji na wyrównanie.
Rzuca piłkę w pole karne. Doskonałe uderzenie głową. To było właściwie nie do obrony, a mimo to nie ma bramki.
Ale teraz popis bramkarza nad ludzkim wysiłkiem ratuje swoją ekipę.
Dobrze poradził sobie w polu karnym. Zabiera rywalowi piłkę. Czy będzie okazja? Ależ to teraz wybronił.
Wspaniała interwencja, po prostu klasa światowa.
Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Kontra. Muszą się szybko cofać. Uwaga, to jeszcze nie koniec zagrożenia. Łapie w końcu tę piłkę, tym razem już bez trudu. Ale wielkie brawa należą się zwłaszcza za tę pierwszą interwencję.
To prawda, naprawdę dużego kunsztu wymagała ta parada. Druga interwencja była już raczej formalnością.
Zagranie za linię obrony, niebezpiecznie. Udanie interweniuje bramkarz. Świetny teraz dribbling, wciąż idzie na bramkę. Kowalczyk. Z tego może coś być.
Ostatnie pół godziny gry przed nami. Wrzutka w pole karne. I teraz ta centra pada łupem ekipy przeciwnej. Tendonker. I teraz wychodzą z kontrą. Będzie groźnie. Zapowiadało się nieźle, ale powstrzymany ten kontratak. Mierzone dośrodkowanie w pole karne. Wybicie i po groźnej akcji. A teraz zmiana posiadania piłki. Moussa Diaby. Teraz jest niepilnowany. Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
Podanie do Tielemansa. Uwaga, groźnie! Udana teraz obrona tego strzału. Nie udało się utrzymać przy piłce. Ruszają teraz do przodu zawodnicy Aston Villa. Cudowna piłka, spójrzmy! Gol nie będzie uznany. Gwizdek. Wcześniej podniesiona chorągiewka. Muszę zobaczyć na powtórce, czy faktycznie był spalony.
Ja go widziałem, choć było tak na granicy.
Sztab szkoleniowy postanowił dodać trochę nowej energii drużynie. Mamy zmianę. I teraz Diaby pokonuje kolejne metry, świetnie radzi sobie z piłką. A teraz wycofuje piłkę w polu karnym. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Tracą teraz piłkę.
Moussa Diaby.
To może być ten moment. Są przy piłce, mają też jasno określony cel, jakim jest wyrównanie. Na trybunach wzmaga się ogłuszający doping. Chciałoby się powiedzieć teraz albo nigdy, panowie.
Ten mecz zaraz się zakończy i chyba nie tego spodziewali się kibice na trybunach. Ekipa przyjezdna raczej to dowiezie.
Na pewno w ataku nie pokazują tu nic wielkiego, ale za to gra obronna zasługuje na owację na stojąco. Sądzę, Tomku, że dowiozą tę jednobramkową przewagę do ostatniego gwizdka i będą się cieszyć z wygranej. Ale oczywiście mogę się mylić.
Sztab najwyraźniej uznał, że drużynie potrzeba nowej energii z ławki. Nie, nie tym razem, ale coś czuję, że szybciej podwyższą ten wynik niż pozwolą na wyrównanie.
Mają inicjatywę, brakuje tylko celności.
Teraz Buendia. Ostatnie nerwowe 5 minut walki o utrzymanie korzystnego rezultatu. Jedna bramka przewagi jeszcze niczego nie przesądza. Patrzę na zegarek, to już może być ostatnia szansa na zdobycie gola. I teraz skuteczne wybicie piłki. Mają teraz dobrą okazję na kontratak. Groźnie, trzeba wracać do obrony. I teraz dobrze się tu zachowali w defensywie. Zablokowali tę centrę. A więc rzut rożny. Jakże spokojniej będzie im się czekało na ostatni gwizdek, jeśli teraz zdołają podwyższyć. Dayot Upamecano. Teraz Buendia. I tak, sędzia gwiżdże. Faza pucharowa za nami. Z jednej strony chyba rozczarowanie, bo można było się pokusić o wygranie tej grupy. Z drugiej jednak mają awans.
No, ja bym powiedział, że szklanka raczej do połowy pełna. Oczywiście, gdyby udało się wywalczyć pierwsze miejsce, to pewnie losowanie byłoby później łatwiejsze. Ale cel osiągnięty i teraz pozostaje kwestia tego, jak poradzą sobie dalej.
Zgadza się. Najważniejsze, że zagrają w dalszej fazie rozgrywek. Choć możemy założyć, że na horyzoncie trudne zadanie. Jedno jest pewne, będą emocje.